Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś zapraszam Państwa i muszę Państwu powiedzieć, że to będzie pierwsza osoba w tym cyklu, który realizuję już od bodajże pięciu lat, która zajmuje się, no, do której pretekstem do spotkania były sporty motorowe, ale okazuje się, że nie tylko to, bo jest dużo jeszcze innych rzeczy. Gościem moim i Państwa Błażej Kępka. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
E, zanim w ogóle Błażeja e, wyspowiadamy, co on tam takiego kombinuje w tym wolnym czasie, to e, przesłuchanko, czyli to, co w cyklu zawsze paść musi. Częstochowianin?
Częstochowianin.
E, z dziada, pradziada?
E, tak, z dziada, pradziada Częstochowa.
Mamy wiedzę dotyczącą tego, co na przykład pradziadkowie, z czego mieli chleb, co robili?
E, nie, takiej wiedzy za bardzo nie mam, natomiast e, tutaj Częstochowa, okolice, to tak, tutaj jesteśmy zakorzenieni.
Mhm. E, ale dziadkowie na przykład czym się zajmowali?
E, szczerze powiedziawszy, to jakaś uprawa, rola plus dodatkowo stolarstwo, takie, takie były, takie, taka była historia.
Rola. Mhm.
No i babcia tutaj całkiem niedaleko w Stradomiu pracowała przez kilkadziesiąt lat.
Aha. E, to jest tak, że my się spotkaliśmy z Błażejem po raz pierwszy. Błażej z polecenia. Ktoś mówi, porozmawiaj z nim, bo to jest gość zakręcony, ma wiele pasji. E, sporty motorowe. Co to takiego?
Co to takiego?
Znaczy, czym, czym, co robisz? No bo sporty motorowe to mogą być przeróżne historie.
Zgadza się. Przede wszystkim żużel. Częstochowa żużlem stoi.
Mhm.
Ten żużel pojawił się w, w moim życiu w dziewięćdziesiątym czwartym roku. E, oczywiście pierwsze kibicowanie, pójście na te zawody żużlowe. Każdy chciał z moich kolegów być żużlowcem. Zaczęliśmy się ścigać na rowerach.
Mhm.
Jazda na speedrowerze. Lata dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, początki tego speedrowera. No i na speedrowerze jeździłem do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Proszę.
Przepraszam, do dwu-, no, aż tak daleko nie jeździłem.
<laughs> Pierwszego roku.
Od, do dwa tysiące pierwszego roku, do dwa tysiące pierwszego roku. Natomiast tutaj był trening z Włókniarzem, przygotowywałem się do sezonu z drużyną Włókniarza Częstochowa.
No, jestem pierwszym mistrzem Polski na speedrowerze, który zdobył pierwsze mistrzostwo Polski dla, dla drużyny Lwy Częstochowa.
Proszę, poważnie?
Tak jest.
A nie ciągnęło cię do tego, żeby z roweru przesiąść się na motocykl?
Oczywiście wtedy tak to było nazwane, że ten speedrower jest taką, takim wejściem do żużla.
Się... Mhm.
No wszystko się zgadza, tylko przesiąść się z roweru na motocykl, tak mocny motocykl żużlowy, no to nie było proste zadanie. W szkółce byłem, jeździłem w szkółce, natomiast no, no nie, przy, jednak, jednak to, to nie było to i no i te lata mi uciekły, e, robiąc tą karierę speedrowerzysty.
Nie, nie.
E, Później rower odstawiony na bok i zacząłem produkować kombinezony żużlowe, osłony motocykli żużlowych. Firma od dwa tysiące pierwszego roku, wszyscy najlepsi zawodnicy na świecie, wszyscy żużlowcy ubierani są w Częstochowie od lat.
Poważnie?
Tak jest.
To się nazywa kew, Kevlar?
To jest taka potoczna nazwa, Kevlar. Ja, ja odchodzę bardzo mocno od tej nazwy. Przede wszystkim dla mnie to jest kombinezon żużlowy, dlatego że dla sponsora czy dla osób postronnych nie do końca oni wiedzą, co to jest Kevlar.
Mhm.
Tak, kombinezon żużlowy, osłony motocykla żużlowego. Materiały, z których wykonujemy te kombinezony, one ewoluowały też przez te wszystkie lata.
Mhm.
Były materiały, były poliestry, były właśnie materiały z dodatkiem tego, tego Kevlaru. W tej chwili ten Kevlar jest wymagany jako ten materiał, jest wymagany bądź skóra, no, ze względów bezpieczeństwa.
Mhm. Ja pamiętam, rozmawiałem swego czasu z y, Żużow Walasek, to, to tak? Y, Tomek?
Tak, tak.
Tomek Walasek?
Grzegorz Walasek, tak jest.
Grzegorz Walasek, tak, Grzegorz Walasek. I on mi opowiadał taką historię, że gdzieś tam jeździł na jakichś zawodach, bodajże w Rosji, i miał poważny wypadek i, i mówi, że budzi się i nad nim skośnoocy lekarze po prostu, wiesz, gdzieś tam przywiezieni. Miał połamaną nogę prawą i e, oni chci chcieli mu rozcinać te spodnie, żeby ten...
Tak, tak, tak.
I on mówi, że to jest nowy Kevlar, dopiero założył go pierwszy raz i żeby zrobili wszystko, żeby go nie zniszczyć. No i opowiada, że podali mu morfinę i, i, i mu te spodnie ściągnęli jakoś z tego, także no...
Jakby, tak, tak. Zgadza się, no tutaj lata, lata od do początek dwutysięcznych lat to faktycznie nie było takiego dostępu do tego sprzętu.
Tak, że to jednak, no...
W tej chwili no też mogę powiedzieć, że polskie firmy głównie obsługują wszystkich zawodników na świecie.
Mhm.
Robimy bardzo dobry produkt.
No ale to co, przyjeżdżają do ciebie, mierzycie ich, no bo to jest tak jak u krawca chyba, nie?
Tak, tak, to nie jest, to nie jest masówka, nie kupujemy sobie kombinezonu w rozmiarze L czy X L.
Tak. Tak, wszystko musi być.
Tam jest, tam jest wszystko na miarę, to jest produkcja na miarę.
Mhm.
Oprócz tego ten zawodnik, który startuje w Lidze Polskiej i musi jechać w barwach y, drużyny, tak, klubowych,
Klubowych, tak, tak, tak.
Jeździ w zawodach indywidualnych, więc na indywidualne zawody ma w innych barwach kombinezon.
Mhm.
Jeśli jeździ w, jeszcze w jakiejś drużynie w Europie, też ma w, w, w barwach tamtej drużyny kombinezon.
Mhm. No ale to co, to były tradycje krawieckie jakieś w rodzinie, że y, no skąd pomysł na, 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 na taki biznes?
Yy, tak, no taki...
No bo to kuśnie, coś, coś wiesz, mówisz skóra, kevlar, no to nie jest, wiesz, bawełna, to są, to już, to nie są lekkie, no.
Tak, to nie są, nie są lekkie materiały. Yy, tak, no tutaj też na samym początku nie wspomniałem o tym, natomiast moja prababcia yy, zajmowała się krawiectwem.
No, no. Aha.
Yy, prababci nie poznałem nigdy, natomiast yy, nie wiem, no może gdzieś coś się wydarzyło.
Mhm. <laughs> W genach.
Tak, może w genach, może, może poszło, tak, tak, tak.
Tam z góry. Ej, <laughs> Błażej, <laughs> musisz.
Musisz, musisz, musisz to zrobić, musisz to zrobić, tak, tak.
No, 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 fajnie, dobrze.
Tak, także to krawiectwo, krawiectwo na miarę tutaj jest naprawdę...
Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. No, tak jest ogólnie przyjęte, no ale no muszę zapytać, bo też jestem ciekawy. Żeby, no bo wiadomo, że sporty motorowe to jest dość duży wydatek, już nie mówię o serwisie maszyn, silnikach i tak dalej, i tak dalej. W tym wszystkim ten kombinezon to jest drogi gips?
Ten kombinezon to jest naj, najtańszy chyba gips, bym tak to nazwał, dlatego że ten kombinezon ma być nośnikiem reklamy.
Najtańszy. No wiem, no wiem, no.
On jest nośnikiem reklamy dla sponsorów, którzy wykładają naprawdę niemałe pieniądze na to, żeby móc się zareklamować.
Mhm.
Kombinezon to jest kwota około trzech i pół tysiąca, czterech tysięcy złotych.
Mhm. Złotych. Mhm.
No, no zawodnik, tak, tak jak wspomniałem, zależy ile tych zawodów ma na, na całym świecie czy, czy w Europie.
Mhm.
Jeśli startuje tylko w lidze polskiej, to przeważnie mu wystarczy jeden kombinezon.
Mhm.
Natomiast jeżeli startuje w, w kilku ligach te zawody indywidualne, około czterech kombinezonów musi mieć na sezon.
Musi mieć.
Natomiast porównując do silnika żużlowego, który kosztuje około trzydzieści tysięcy złotych, no to umówmy się, to jest tam jedna tam, tak, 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 no niedużo.
Tak. Mm. Tak, że to jest promil. Jedna setna, czy tam tysiąc, no, no. Niedużo. Przed nagraniem y, powiedziałeś mi, że poobijany wróciłeś, bo co to jest, hokeistą jesteś?
Jestem hokeistą. Oprócz tego...
Ale na, na, na bramce, czy...
Nie, nie na bramce. Myślę, że nie byłbym tak poobijany. <laughs> Jestem, jestem w ataku.
<laughs>
Yy, tak, oprócz tego, że jest ten, ten żużel i te sporty motorowe od, od tego dwa tysiące pierwszego roku, yy, to w, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, jak przygotowywałem się do sezonu żużlowego, do sezonu speedrowerowego z żużlowcami, yy, graliśmy dwa razy w tygodniu w hokeja.
Mhm. Mhm.
Później było trochę przerwy od tego hokeja. dziesięć lat temu powrót na łyżwy, powrót do całego sprzętu. No i pięć lat temu odpaliliśmy stowarzyszenie Kruki Częstochowa. Jestem prezesem tej drużyny.
Mhm.
Troszeczkę przez COVID wykluczone były te, te gry i rozgrywanie meczów z drużynami nawet amatorskimi. W tym sezonie mocno się po, pozapinaliśmy, dograliśmy parę rzeczy. Czwarty mecz wczoraj rozegraliśmy w tym sezonie, czwarty, wygrany, więc jest, jest dobrze.
Mm. Ale to jest tak, że w różnych miastach powstają stowarzyszenia miłośników hokeja i powstają drużyny i to jest jakoś sformalizowane. No, nie mówię, no bo w piłkarstce, w piłce mamy ekstraklasę, pierwszą, drugą ligę, trzecią i tak dalej, no to jest tam już jak gdyby uszeregowane.
Tak.
W przypadku hokeja, no wiem, że mamy kilka drużyn, które e, e, Podhale mistrzem hokeja, pamiętam heja, heja, Podhale mistrzem hokeja i tak dalej.
Tak, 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 zgadza się.
E, kilka jest tych drużyn hokejowych, no nazwijmy to profesjonalnych. E, e, natomiast wy to jest, e, nie wiem, zabawa, jak, jak, jak drużyna amatorska.
Drużyna amatorska. W tej chwili, tak, w tej chwili drużyna amatorska. Yy, tak.
Ale to ona ma przed sobą ewentualnie, że wygrywając coś może wyskoczyć wyżej i gdzieś tam, czy nie? To w ogóle nie.
Yy, To tutaj musimy kilka faktów poskładać, bo faktycznie Polska y, jest takim fenomenem na skalę światową.
No. No.
Europa y, bardzo popularna, jeśli chodzi o dyscyplinę drużynową hokej.
No, no. Tak.
Tak, mamy cały, cały wschód, Białoruś, Rosja, Skandynawia, Szwecja, Dania, Finlandia, Czechy, Słowacja, tutaj dookoła, tak, Austria, Niemcy mają naprawdę bardzo mocne drużyny hokejowe, reprezentacje i, i bardzo poważną ligę.
No tam to jest, tak. Tak. Tak.
Natomiast Polska jest miłośnikiem żużla i skoków narciarskich, które są mało rozpoznawalne na całym świecie.
Mhm.
No więc ten, ten hokej nie jest na wysokim poziomie w Polsce. Nawet ta najwyższa liga nie jest, nie jest tak mocno rozwiniętą ligą. Natomiast y, oczywiście w tych ośrodkach mocnych w Polsce y, są drużyny amatorskie. Y, my jesteśmy pierwszą drużyną y, w Częstochowie hokejową.
Tak.
Y, co prawda na ten moment amatorską, ale na to się składa wiele czynników. Dlatego, że amatorsko, amatorskie mamy też, amatorskie mamy lodowisko. Lodowisko, o które walczymy, bo dwa lata temu zgłosiliśmy do projektu budżetu obywatelskiego rozbudowę i, i, i zmianę funkcjonowania tego lodowiska, tak żeby latem jeździć na rolkach i grać na rolkach, zimą grać na łyżwach, grać w hokeja.
Mhm.
Bandy na lodowisku, tak naprawdę to one się nazywają, no nie wiem, amatorskie, nie wiem, nie wiem nawet jak to nazwać, ponieważ tak, na lodowisku, tak, na lodowisku, które wszyscy znamy, bo nie musimy nikomu tłumaczyć, gdzie jest lodowisko w Częstochowie, bo każdy wie.
Mówimy o lodowisku na ulicy Sobieskiego. Mhm. Mosiru. Mhm. Tak.
Yy, Zmiana, wymiana nawierzchni, która tam jest, bo od dwudziestu lat jest nawierzchnia taka sztuczna trawa, która już lata świetności ma za sobą i to bardzo dawno.
Mhm.
Należałoby wymienić tę nawierzchnię, należałoby wymienić bandy z tych amatorskich, z tych do zabawy na bandy z pleksą, tak żeby wszystkim użytkownikom tego, tego obiektu, żeby czuli się bezpieczniej po prostu.
Tak. Mhm. No tak, bo takim krążkiem od hokeja dostać w głowę to jest...
Tylko tak, tylko znowu my mówimy, my jesteśmy dodatkiem.
Aha.
Kruki mogą nie istnieć za dwa czy trzy lata, natomiast lodowisko zostanie, to, bo to lodowisko jest.
Tak.
Jeśli idziemy na łyżwy i idziemy pojeździć, powinniśmy to robić w bezpiecznym miejscu.
Mhm. Powiedz mi te kruki, bo to jest niezły numer, wiesz, bo jak ja usłyszałem, że w ogóle hokej jest, że jest drużyna hokejowa w Częstochowie, to, to wiesz, aż mi się czerwona lampka zapaliła. Ym, ym, ile jest zawodników w tych, w tych krukach w Częstochowie? No bo to rozumiem, że no w hokeju jeden schodzi, drugi wchodzi. Yy, czy...
Yy, tak, zawodnicy drużyny w Stanach grają na cztery piątki, czyli każdy zawodnik ma swoich y, trzech zmienników.
Yy, yy, mhm. A wy?
Naj, naj, y, my w Częstochowie graliśmy ten mecz, który graliśmy y, w ostatni weekend lutego. Y, mieliśmy tak, cztery piątki, czyli tak, na cztery piątki zagraliśmy.
Tak? Czyli dwudziestu, dwudziestu chłopa pojechało?
Dwudziestu plus bramkarz, tak. Plus bramkarz, mecz w Częstochowie taki, taki się odbył.
Dwudzie, po, aha.
My tych zawodników mamy regularnie trenujących około trzydziestu.
A przedział wiekowy to jest jaki? Jest jakiś?
Yy, to jest, tak, najmłodszy w tej chwili ma siedemnaście lat, yy, który gra w drużynie, najstarszy ma w, yy, pięćdziesiąt osiem.
O proszę.
Tak, yy, tutaj nie ma, nie ma podziałów, gość jest w świetnej formie, więc yy, dlaczego miałby z nami nie grać?
Mhm. Tak.
Yy, tak, no i gramy. To jest, mówimy o tym, że mamy trzydziestu regularnie trenujących zawodników jako drużyna, natomiast prowadzimy jeszcze treningi otwarte dla dzieci, młodzieży i, i wszystkich, którzy chcą w ogóle zobaczyć, na czym polega hokej.
A, pięknie.
Wystarczy mieć łyżwy, kask, wchodzimy na trening i zaczynamy bawić się krążkiem.
Świetnie. Super.
Niesamowite przeżycie, bo to jest jedna z y, najbardziej bezpiecznych dyscyplin sportu. Y, no, bardziej bezpieczna nawet niż piłka nożna.
Ja ci powiem, że mnie się Rogal śmieje, bo ja pamiętam, e, jak z chłopakami, będąc oczywiście dzieckiem, e, na polach, tam gdzie obecnie znajduje się szpital na Parkitce, e, była taka niecka, gdzie woda zamarzała, robiła się tafla, robiła się tafla lodu i myśmy po prostu kupując w składnicy harcerskiej kije do hokeja i tam każdy czy na hokejówki to tam miał co ten, ale nawet na figurówkach, nieważne, tylko żeby były łyżwy, Stawialiśmy tam dwa plecaki jako bramkę i wiesz, i, i, i graliśmy, tak, i graliśmy, także...
Tak. I żeby pograć, i żeby pograć. No, hokej jest, hokej jest niesamowitą dyscypliną sportową.
No.
Jeżeli, tak jak tutaj nasz kapitan powtarza, e, jeśli raz założysz e, cały sprzęt hokejowy, to już e, inne, inne dyscypliny cię przestają interesować.
Mhm.
Naprawdę bardzo bezpieczny sport. E, Ciało jest bardzo mocno chronione, więc tutaj nie ma kłopotu.
Mhm.
E, Ale mówię, jestem trochę poobijany. <laughs> Tak jak, tak jak wspomniałem, jestem poobijany.
<laughs>
Wczoraj naprawdę ciężki mecz. Ym, Trochę chłopaki dali nam w kość, bo, bo była ostra gra.
Ale jaki wynik był?
Y, dziewięć do dwóch wygraliśmy.
O, pięknie. Dobra, trochę poplotkujmy, Błażej, bo y, to taki program, w którym też trzeba plotkować. Y, kulinaria, gotujesz?
Y, Tak, zdarza się, zdarza się.
Tak? Co, co ci najlepiej wychodzi? Jak, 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 jak tak wiesz?
Yy, Kurczę, no lubię, lubię po trochu sobie p- pogotować yy, i, i coś przygotować. Natomiast yy, chyba tą moją ulubioną e, potrawą to jest paella z owocami morza, e, którą de facto robiłem dwa dni temu. Mm, Tak, to są te smaki, te smaki, tak, ta Hiszpania.
Tak? Mhm. Tak.
No, no, rewelacja, rewelacja.
A jakbyś poszedł na kolację, to co by cię ucieszyło na talerzu jeszcze? Poza. Ktoś ci serwuje.
Yy, Ktoś mi serwuje, y, to zdecydowanie ja bardzo lubię wyjść do restauracji i, i wizualnie też y, musi, musi się zgadzać, nie tam napaćkane na talerzu po prostu byle jak, tylko musi być to ładna kompozycja, ładnie wyglądać, y, to jednak y, ten, tym wzrokiem to bardzo cieszy, tak, to bardzo cieszy.
No, no, też.
No to też jest poniekąd powiązane z tym, tym czym się zajmuję, czyli y, ten zawodnik, którego ubieramy w te kombinezony, on też musi estetycznie wyglądać, więc staram się tą estetykę zachować.
Tak. Musi estetycznie wyglądać. No ale co, raczej kuchnia śródziemnomorska, owoce morza, ryby?
Yy, tak, to jest, to jest absolutnie numer jeden, tak.
To jest to.
Plus do tego sushi, raczej odchodzę od tego mięsa, yy, nie, wieprzowina to nie pamiętam kiedy jadłem, yy, burgera jakiegoś wciągnę, czy steka oczywiście.
Mhm. Wieprzowina, wołowina. Tak. Mhm.
Natomiast no, od, od kurczaków też odchodzę. Ryba numer jeden. Jakbym mieszkał w y, właśnie tam Hiszpania, Włochy, to, to jest spełnienie marzeń, tak, spełnienie marzeń.
No. <laughs> To byłoby dobrze. <laughs> Muzyka. Czy muzyka w twoim życiu odgrywa rolę jakąś? Jeżeli tak, to jaką?
Ej, czy muzyka odgrywa, y, tak, słucham.
Słuchasz?
Y, czy muzyka odgrywa rolę? Mm, no zdecydowanie tak, bo to w- ona nakręca, ona, ona ma przesłanie, ona ma mm, specjalny taki klimat.
Mhm.
No ciężko, ciężko to opisać, bo nagle y, raczej tutaj w takie klimaty Red Hot Chili Peppers y, idziemy w kierunku rocka, to są, to są moje, tak, napędzające historie, to jest, to jest coś niesamowitego.
A czego lubisz słuchać? Na przykład, co jest twoim takim... Aha. O! Czyli takie napędzające historie. Mhm.
Natomiast y, Pianino na żywo to jest coś, co, co wywołuje u mnie ciarki na plecach.
Mhm. Mhm.
Uwielbiam, uwielbiam.
Film, który odcisnął na tobie jakieś piętno, taki, który oglądałeś w swoim życiu i pamiętasz do tej pory, to byłby, co by to było?
Mm, ja myślę, że tutaj y, stosunkowo pogodną jestem osobą i, i przede wszystkim komedie, komedie, które mocno odcisnęły się w, w polskiej kinematografii.
Komedia. Bareja?
Yy, Też, też, oczywiście, oczywiście Rejs, Poranki Kojota i Misie, tak, to są, tak, to, to, to jest podstawa, bo tam jest ten, ten humor bardzo ostry.
<laughs> Aha, tak. No to podobnie, podobnie. Ja pamiętam, wiesz, taką historię, że ja uwielbiam film Rejs Piwowskiego, a pu- puściłem swojej córce i ona obejrzała i w ogóle nie wiem, mówi, ale co tu jest śmiesznego, o co tu chodzi, bo to jednak po...
Bez emocji. Tak, prawdopodobnie to jest chyba jakiś taki etap, do którego trzeba dorosnąć, żeby, żeby to...
No poza tym, no te czasy, wiesz, zupełnie inne.
Tak, tak.
Dobrze, będziemy powoli kończyć. Czego już tak na koniec tobie życzyć? Bo oczywiście poza tym, z tą wymianą nawierzchni i tymi bandami, tak?
I bandami, bandami, o które tak, o, o których tak trąbimy. Przede wszystkim zdrowia.
Zdrowia.
Zdrowia, bo, bo to jest najważniejsze na każdym kroku, natomiast reszta, uważam się za naprawdę pogodną osobą, czasami zwariowaną, więc tu jest wszystko dobrze poukładane.
Mhm. To życzę w takim razie zdrowia, żeby się wiodło jak najlepiej. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa, no tak, no trzeba to powiedzieć, częstochowski hokeista, e, e, uprawiający krawiectwo żużlowe, e, tak bym to podsumował, miłośnik Red Hot Chili Peppers, e, kuchni śródziemnomorskiej, no i ogólnie rzecz biorąc przesympatyczny, uśmiechnięty gość. Wszystkiego najlepszego. Aha, jeszcze nie powiedziałem, Błażej Kępka. I tu machamy. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was.
Tak, bardzo.
Pa, pa.